Heroesy w świecie Dark Souls. Czy to jest w ogóle możliwe? Czy to jest w ogóle wykonalne? Tak. Dokonał tego Sprocket. Nic wam to nie mówi. Możliwe. Społeczność Heroesowa pewnie będzie wiedzieć, o co chodzi. A dokładnie chodzi o mapę Limes Inferior. Jest to mapa stworzona przez polskiego twórcę, przez Sprocketa, który tworzył ją już w sumie od 19 lat i dostosowuje do aktualnych wersji, m.in. Hoty, a wcześniej wiadomo do Shadow of Death i tak dalej, i tak dalej. I po skończeniu tej mapy, po wróceniu niestety na tarczy, ponieważ ostatni boss, którego troszkę porównałem do Gwyna, jeżeli chodzi o takie tam elementy drobne graficzne jak płomienie, po pokonaniu tego ostatniego, po zakończeniu jakby ogrywania całej mapy, zauważyłem bardzo dużo takich szczegółów, które idealnie się wpisują do Dark Soulsów 1. Już od samego początku, po przejściu Asylum, które jest jakby też na samym początku, gdzie zgarniamy pierwsze jakieś tam itemy, mamy pierwszą jakąś tam walkę, pokonujemy błękitnego smoka, czy tam zwał jak zwał, ile jest osób, tyle jest nazw, nieraz dla jednostek. Trafiamy do Firelinka. Firelink, nasz dom, nasz zamek, mamy pierwszych tam przeciwników, mniejszych, słabszych, nic się nie dzieje, nazwijmy to takie typowo mopki, które się nam pokazują, których raczej nie ma problemu, żeby pokonać, nieważne w którą stronę pójdziemy, nie licząc na przykład takiego cmentarza, no ale tak ogólnie można iść w wiele stron, mamy wybór iść w lewo, w prawo, możemy iść przez garnizony od razu. Tutaj wszystko zależy po prostu od tego, jak my do tego podejdziemy. I pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, oprócz tej korytarzowości, to też sama droga do tych bossów, bo jak się okazuje, drogi do bossów na tej mapie są wyjątkowo trudne i to tak serio, serio trudne, ponieważ nie spotykamy się tylko z samymi jakimiś tam pojedynczymi przeciwnikami, których trzeba pokonać, ale musimy też między innymi przejść przez garnizony, które są bardzo dobrze przygotowane, wyliczone, także ciężko jest je przejść łatwo. Dodatkowo te garnizony się nie powtarzają, one mają różne jednostki, one mają różne układy sił. Dodatkowo pod nami jest jakby zawodnik pomarańczowy, który jest dosyć kluczowy w całej grze, ponieważ ten właśnie kolor pomarańczowy przechodzi przez jakby sam środek mapy. On ma dostęp do największej ilości surowców, które dla nas będą dosyć ważne i on nam utrudnia tą grę, ponieważ nie można go pokonać. On jest jak taki spawnujący cały czas się mobek, czyli on cały czas wychodzi ze swojego zamku i cały czas cię atakuje. Więc ty, żeby pilnować tych swoich surowców, musisz mieć cały czas jednostki. Dodatkowo wyżej też taki właśnie w teorii brązowy powinien wychodzić i cały czas nas gdzieś tam zaczepiać, atakować, żeby nam zbyt łatwo nie było. Ale mimo wszystko my graliśmy to na modyfikacji VCMI, ponieważ ja, jak wiecie, ogrywam większość rzeczy na Macu, po prostu PC-ta nie mam.
No i wiele z tych mechanik niestety w naszym przypadku nie zadziałało, bo gdyby zadziałało, to byśmy mieli doświadczenie takie totalnie Dark Soulsowe, czyli sama droga do bossa jest często trudniejsza niż boss. Dodatkowo często po drodze spotykamy różnych mini-bossów, mniejsze walki, ale które musimy odbyć, by zdobyć konkretne przedmioty. Dla przykładu, w jednym momencie mapy możemy pokonać tam grupę tytanów, których można śmiało nazwać jako mini-bossowie. Możemy ich zrobić, nie musimy ich zrobić, ale jako nagroda dla nas po pokonaniu tych mini-bossów w postaci tych tytanów jest Gladius Tytanów, czyli jedna z najmocniejszych broni, jeżeli chodzi o artefakt, który dodaje nam plus 13 do ataku, więc jest o co walczyć. Tylko niestety, takich elementów, które będą dla nas bardzo istotne, jest bardzo dużo na mapie. Mamy na przykład taką możliwość jak zdobycie dwóch kołów po boku naszej mapy i one są najpierw strzeżone przez na przykład Nyxy, których jest też całkiem sporo jak na ten moment gry, a następnie jest sam w sobie Kołów, który znowu jest takim jakby mini-bossem, którego jak pokonamy, to dostajemy naprawdę fajny zameczek, który warto rozbudowywać, bo ponieważ w późniejszych etapach gry on może nam dosyć mocno ułatwić całą w sobie rozgrywkę. Dlatego te opcjonalne minibossy często przynoszą nam dużo takiego elementu, który pozwala nam jednak mimo wszystko zdobyć ważne dla nas elementy, które mogą nam tą grę w późniejszym czasie ułatwić, ale są opcjonalne, dają nam ten wybór, dają nam Sprocket ten wybór, że nie musimy tego robić. Rób co chcesz, wpadasz do Asylum, do Firelinka i idź w którą stronę chcesz. Nie musisz robić tych dodatkowych mini tam questów, ale warto często. Często warto zejść troszkę z tej jakby głównego korytarza i zerknąć gdzieś dalej. Na przykład później schodzimy do podziemi. W podziemiach mamy bardzo dużo terenu pływającego i można pomyśleć, no dobra, pewnie kilka wysepek do obskoczenia i dziękuję, do widzenia. No nie, tam też co chwilę mamy mini-bossów. Mamy mini-bossów, dzięki którym możemy zdobyć kolejne jednostki bądź kolejne elementy, które nam pozwolą zdobyć większy przychód tych jednostek w zamku, a tutaj jednostki są naprawdę, naprawdę istotne. Nie możemy cały czas zapomnieć o tym, że od góry można zaatakować brązowy, a od środka cały czas nam odbierać surowce pomarańczowe, więc trzeba cały czas pilnować, żeby te mobki, które gdzieś tam krążą, za bardzo nam tego świata nie utrudniały. No i kiedy pierwszy raz odpalacie w ogóle Dark Soulsy, macie możliwość wyboru swojej postaci, czego będziecie używać, jak będziecie walczyć. Tylko że na początku, jeżeli nie oglądacie żadnych podpowiedzi, nie opieracie się o żadne jakieś tam poradniki, to na przykład wybieracie sobie rycerza, idziecie rycerzem, dokoptujecie sobie tam kilka punktów w na przykład życie, troszkę w coś i rozkładacie sobie te umiejętności. I w Heroesach tutaj na tej mapie, jak pierwszy raz ją uruchomicie, też będziecie mieć taką możliwość wybrać sobie, w którym kierunku i które umiejętności będą dla nas bardziej lub mniej istotne. I też trzeba się nad tym bardzo mocno zastanowić, ponieważ jak się okazuje, tutaj na przykład magia nie gra większego znaczenia na tej mapie. Jest to jeden z niewielu przykładów w Heroesach, gdzie nie skupiał się twórca na magii, wręcz ją praktycznie wyłączył, tylko po to, żeby faktycznie skupić się typowo na ataku fizycznym, który tak samo w Dark Soulsach jest, nie oszukujmy się, jedną z najlepszych form. Bo wiadomo, możemy latać sobie jako piromanta, czemu by nie, no przecież możemy jako czarodziejka, możemy jako łucznik. Mamy mnóstwo wyboru. Tutaj tego wyboru aż tak szerokiego oczywiście nie mamy, chociaż w teorii możemy sobie zrekrutować jednostki, wiadomo, wybrać bohatera i tak dalej, ale nasz główny bohater jakby od samego początku jest niemagiczny i musimy nad tym zawsze pamiętać, ale na samym początku tego nie wiemy i tak samo grając w Dark Soulsy nie wiemy, co mamy robić i dlatego ta mapa jest do przejścia na masę sposobów, tak jak da się przejść same w sobie Dark Soulsy. Na przykład zamiast iść naszym głównym bohaterem, czemu na przykład nie pójść Izą, która no nie ma płatnerstwa jako podstawy, tylko finanse, więc no niestety będzie bardzo mniej redukować tych obrażeń. A z drugiej strony tak samo możemy odpalić sobie Dark Soulsy, iść typowo na przykład Paladyna i nie dodawać sobie punktów życia, tylko iść w sam atak. Jakby możliwości jest sporo. Więc łącząc te wszystkie aspekty, korytarzowość, potencjalni mini-bossowie oraz to, że drogi do tych bossów są trudniejsze, bo już nawet nie będę wam mówić o tych magicznych garnizonach, które są, na których straciliśmy bardzo dużo włosów i dużo się zmieniło na siwe włosy. O, tutaj widać, bardzo dużo się stało siwymi włosami. To było najlepsze przeżycie gamingowe od jakiegoś czasu w moim przypadku. Jakby na nowo zakochałem się w Heroesach i nie mogę się doczekać, kiedy po raz kolejny już typowo na hocie odpalę tą mapę i jeszcze raz spróbuję pokonać Sprocketa, ponieważ to działa tak jak Dark Soulsy. Wiele osób twierdzi, że Dark Soulsy przywracają tą taką wiarę w gaming, że dzięki Dark Soulsom na nowo zakochują się w tych grach. I tak samo jest w moim przypadku. Ja tak samo zakochuję się od razu na nowo w Heroesach, odpalając i kończąc Limes Inferior. Nawet jeżeli to nie był udany teraz pierwsze podejście, to kolejne myślę, że już będzie lepiej.
Udane. Dziękuję wam bardzo w ogóle za ten materiał. Jeżeli ktoś zobaczył, to będę bardzo, bardzo wdzięczny. Bardzo jeszcze raz dziękuję Sprocketowi, który nam się pokazywał na streamach, który pilnował mojego progresu gry, który nieraz podpowiadał różnego rodzaju rozwiązania. No i zapraszam was na moje streamy. Od poniedziałku do czwartku, czasami piątki i niedzielę, to tam zależy od tygodnia. Mniej więcej od 19:30, 20 startujemy, gramy tak mniej więcej do 23, do północy, różne gierki. Staramy się mieć taką fajną, zdrową społeczność. Dziękuję wam bardzo, pozdrawiam ja, czyli Piorun. Buja!